Dobra, zobaczcie. To jest dla mnie. To jest randomowy. I teraz teraz lord, teraz zobaczcie. Musimy napisać, napisać tylko Summer tylko wystarczy napisać. I zobaczcie, co się dzieje. Widzicie tą animację? A, zo, a zobaczcie, co się stanie, jak klikniemy w T C L Summer. Zobaczcie, gdzie my jesteśmy. Co to jest? Dobra. Co się stało? Nie, nic się nie stało.
Maciek, ty dalej grasz w te Brawl Stars, może wyszedłbyś z kolegami?
Co?
Maciek, jesteś adoptowany.
Co to jest?
Maciek, ile razy ci mówiłam, żebyś teraz nie grał? Będzie kastracja plus.
Najpierw jedziemy na kastrację, a potem do schroniska.
Dziś kastracja jest za darmo.
Naprawdę, to wspaniale.
Maciek, ty dalej grasz w te...
Okej.
Maciek, ty dalej grasz w te...
Okej. Sprawdźcie sam, jak macie TikToka.
Maciek, ty dalej grasz w te Brawl Stars, może wyszedłbyś z kolegami?
Nawet
Maciek, jesteś adoptowany.
tu to działa nawet.
Maciek, ile razy ci mówiłam, żebyś teraz nie grał? Będzie kastracja plus.
Najpierw jedziemy na kastrację.
Wszędzie.
Kurwa, nie przy...
Co? Czemu oni takie rzeczy nagrywają? Dobra, dobra. Dobra, no to to działa. A, napisałem Simel zamiast numer. Summer jest. No i zobaczcie.
No
Więc pa, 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 trzymajcie się, cześć.